Słyszę z nieba muzykę i anielskie pieśni, sławią Boga ze sieną do stajenki wieści. Nie chce rozum pojąć tego, ani okiem dojrzeć tego, czy się mu to nie śni. Nie chce rozum pojąć tego, ani okiem dojrzeć tego, czy się mu to nie śni.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, dzieci Boże, w uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki Maryi. Przed kilkoma godzinami przekroczyliśmy umowną, sztuczną granicę w czasie. Zaczął się nowy rok opatrzony kolejnym numerem liczonym od narodzenia Chrystusa. dwa tysiące dwudziesty drugi. Granica między starym a nowym rokiem jest umowna, ale ważna. Ważna dla uporządkowania wydarzeń w dziejach ludzkości, poszczególnych narodów i pojedynczych istnień ludzkich, a ważna także w historii każdego z nas. Dla niektórych z nas miniony dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok był rokiem matury, ślubu, może święceń kapłańskich, a może śmierci kogoś z naszych bliskich. Wyznaczanie granic czasowi, w którym żyjemy, jest ważne nie tylko dla porządkowania minionych wydarzeń dla przeszłości. Jeszcze ważniejsze jest dla przyszłości. I co roku przechodzimy tę granicę z cichą nadzieją, że coś się zmieni na lepsze. Pomimo doświadczeń, że są to często złudne nadzieje, nie godzimy się na to, że będzie tak samo jak dotychczas lub będzie jeszcze gorzej. Jest to wielka i wspaniała tajemnica serca ludzkiego, że nosi w sobie uporczywy optymizm, nosi w sobie nadzieję. Jest nadzieja.
Czasami jest to wielki płomień, czasami mała iskierka. My, chrześcijanie, przekraczamy granicę każdego nowego roku z optymizmem. I dzieje się tak za sprawą Boga, gdyż to On, Stwórca i Zbawiciel człowieka, przedzielił wyraźną granicą czas ludzkości, jej historię. Przedzielił, wchodząc osobiście jako człowiek w nasze dzieje, w dzieje ludzkości. Od chwili wcielenia i narodzenia Jezusa Chrystusa całość stworzenia, cały wszechświat materialny, a zwłaszcza człowiek, znalaz-, znalazły się w zupełnie innej, nowej sytuacji. Zatrzymał się bieg ku upadkowi, ku zniszczeniu i zatracie, ku śmierci. Od chwili, gdy Bóg zesłał swojego Syna, zrodzonego z niewiasty, zaczął czas swój bieg ku boskiej wieczności, ku pełni istnieniu i życiu, ku ostatecznej przemianie, którą objawienie nazywa stworzeniem nowego nieba i nowej ziemi. Siostry i bracia, oczom nieoświeconym wiarą może się wydawać, że przecież nic się nie zmienia. Co roku obserwujemy te same procesy fizyczne i chemiczne we wszechświecie i w mikrokosmosie. Procesy biologiczne przebiegają według częściowo już poznanych praw natury. I nadal nie brakuje wojen, trzęsienia ziemi, innych kataklizmów, nie brakuje chorób, zbrodni, zgorszenia, nie brakuje śmierci. Jednakże pośród tego świata pojawił się człowiek, który do Boga, Stwórcy Pana wszystkiego, co jest, co istnieje i do sędziego ludzkich sumień może wołać: Abba, Ojcze. Wypowiedział ludzkim głosem to, co mówił jako Syn Boga w tajemnicy Trójcy Świętej, zawsze zanim świat powstał. Od chwili, gdy Syn Boży, współistotny Ojcu, przemówił jako człowiek ludzkim językiem do Boga, nazywając Go Ojcem, świat nie jest już tym światem, co przedtem. Nadeszła pełnia czasu i wszystko zaczęło się na nowo, tylko że na nieskończenie wyższym poziomie niż w chwili stworzenia człowieka. Kochani, wchodzimy w nowy rok, dwa tysiące dwudziesty drugi od narodzenia Chrystusa, jako dzieci Boga, jako wolni synowie przez swą jedność, wewnętrzną więź z Chrystusem, Synem Bożym. Ten sam Duch Święty, w którym Syn Boży w tajemnicy Trójcy Świętej wypowiada swoje niepojęte dla nas Ojcze, ten sam Duch, który w ludzkim sercu Chrystusa wołał do Boga Ojcze, ten sam Duch Święty został posłany do naszych serc.
Jeśli możesz dziś, teraz, to słowo Ojcze wypowiedzieć Bogu jak Chrystus, w całkowitym oddaniu się Bogu, w zaufaniu i posłuszeństwie, bez obciążenia grzechem, jesteś naprawdę wolnym dzieckiem Boga. Jesteś synem, tak jak Chrystus. Choćbyś nawet tak jak On był przybity do krzyża cierpieniem, chorobą, nieporozumieniem, niewdzięcznością ludzi. Chrystus Pan na krzyżu pozostał wolnym synem Boga, gdyż Bóg był dla Niego także w tej straszliwej godzinie Ojcem. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Jeśli z tym słowem, kochani, Chrystusa do Boga, Ojcze, przekraczamy granicę Nowego Roku, jeśli to słowo będziemy wypowiadać codziennie, jak nas nauczył Jezus Chrystus, rok dwa tysiące dwudziesty drugi, choćby nie wiem, co się wydarzyło, będzie pięknym, dobrym, pomyślnym rokiem. Będzie to rok prowadzący nas, synów Bożych, do pełni życia w Bogu. Tak jak Bóg zawierzył swego Syna Maryi, tak Kościół poleca nowy rok opiece Matki Najświętszej. Małemu Jezusowi zagrażał Herod, faryzeusze, Piłat, który już się uczył prawa. Maluchowi, którego nazywamy Nowym Rokiem, zagraża kłamstwo, lizusostwo, nienawiść. Jeżeli będzie wychowywał się pod opieką Matki Bożej, wyrośnie na porządny rok, którego nie trzeba będzie się wstydzić na Sylwestra. Życzymy sobie szczęśliwego roku i myślimy o roku bez trosk, bez koronawirusa, bez grypy, nerwicy serca i innych nieszczęść. A w zasadzie jest tylko jedno nieszczęście: odwrócić się od Pana Boga. Opowiadała niedawno w Gronkowie jedna siostra zakonna pracująca na Ukrainie, że kiedyś na katechizacji zapytała dzieci przygotowujące się do pierwszej Komunii Świętej, jaki jest największy grzech? Wtedy zgłosił się jeden chłopak, poniósł rękę i powiedział: największym grzechem jest nie znać i nie kochać Pana Boga. Największe nieszczęście to odwrócić się od swego Zbawcy, od swego miłującego Boga.
W życiu chrześcijanina nie ma nieszczęść, są tylko próby, doświadczenia, w których waży się nasza świętość. W nowy rok, kochani, mamy na wszystko popatrzeć zupełnie z innej, nowej strony. Patrzmy na swoje życie nie jak na kryminał, ale na trudną nieraz drogę, jaką każdego z nas prowadzi Bóg. Na miłość spojrzyjmy nie, na, nie jak na jednoaktówkę, ale jak sakrament małżeństwa. Na bliźniego nie patrzmy jak na wilka ze spuszczonym ogonem, ale spracowanego wołu czy sympatycznego osiołka, których można polubić ze wszystkimi wadami i zaletami. Na cierpienie patrzmy nie jak na zrabowany skarb i szczęście, ale jak na próbę miłości. Mamy zrozumieć, że to Bóg nas próbuje, czy zaufamy Mu w trudnych chwilach. Każdego dnia nie zapominajmy powtarzać: Jezu, ufam Tobie. Ksiądz Jan Twardowski napisał wiele wierszy zadedykowanych Matce Najświętszej. W jednym z nich do Matki Bożej pisze: Matką mi jesteś, bo Matka bezbronna każdego najpewniej obroni, choćby jednym palcem, jak uśmiechem dłoni, zwykłym krzyżykiem zdjętym ze swojego ciała. Królową mi jesteś, gdy panujesz we mnie, gdy grzechy swe wyznam, płacząc po kryjomu, uklęknę, zaproszę do siebie, byś tupała na diabła w całym moim domu. Tego sobie, kochani, życzmy, żeby Matka Najświętsza tupała na szatana, żeby wyniósł się precz z naszego domu, żeby był jak najdalej od każdego z nas i naszych bliskich. Kiedy w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym połączono pierwszym kablem Europę ze Stanami Zjednoczonymi, pierwsza krótka depesza nadana przez Francuzów brzmiała w ich stylu Fraternité, braterstwo. Amerykanie wtedy odpowiedzieli: chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom, w których Bóg sobie upodobał. Podobno Franz Joseph Haydn, austriacki kompozytor, jeden z trzech wielkich klasyków wiedeńskich obok Mozarta i Van Beethovena, wszystkie większe partytury zaczynał słowami w imię Pana, w imię Boże, a kończył słowami Bogu jedynemu cześć.
W imię Boże, kochani, rozpoczynamy nowy dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Niech nas bezpiecznie przeprowadzi przez niego Święta Boża Rodzicielka Maryja. Najlepsza z matek, do Syna swego nas prowadź i strzeż nas od złego. Amen.
Słyszę z nieba muzykę i anielskie pieśni sławią Boga ze sieną do stajenki wieści. Nie chcę rozum pojąć tego, ani okiem dojrzeć tego, czy się mu to nie śni. Nie chcę rozum pojąć tego, ani okiem dojrzeć tego, czy się mu to nie śni.